Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony KonradPopiel, C G L M kropka E U. Dzisiaj zajmiemy się wciągnikiem firmy Modi, model sześćset jedenaście plus. Jest to wciągnik wyprodukowany w Chinach, więc na początek proponuję zainteresować się dokumentacją. Mam tutaj dokumenty dostarczone przez klienta i z tych dokumentów możemy odczytać następujące rzeczy. Otrzymujemy tutaj certyfikat o nazwie Attestation Certificate of Machinery Directive, co oznacza, że jest to certyfikat zgodności z dyrektywą maszynową. Otrzymujemy również tutaj Attestation Certificate of Electromagnetic Compatibility and Low Voltage Directives, czyli certyfikat o kompatybilności elektromagnetycznej oraz dyrektywie niskonapięciowej. Oprócz tego, tych dwóch dokumentów otrzymujemy certyfikat T I F, z tym, że już tutaj warto zauważyć, że ten certyfikat dotyczy modeli sześćset jedenaście S oraz sześćset jedenaście X. W takiej sytuacji nie będziemy się zastanawiać nad tym certyfikatem. Oprócz tych trzech dokumentów mamy jeszcze instrukcję obsługi. Jeżeli przejrzymy sobie tę instrukcję, to trafimy tutaj na schemat wciągnika oraz krótki opis części. I przeglądając tą listę części, możemy zauważyć, że nie jest tutaj wymienione sprzęgło zabezpieczające. Zaproszę Was teraz na stronę internetową firmy Modi, gdzie macie wyświetlone wszystkie dostępne modele oferowane przez tą firmę. Jeżeli dobrze się przyjrzycie, to nie ma tutaj modelu sześćset jedenaście plus. Proszę spójrzcie sobie na tabliczkę znamionową. Na tej tabliczce znamionowej model jest opisany jako sześćset jedenaście plus. W numerze seryjnym mamy napisane sześćset jedenaście M, więc mamy tutaj troszeczkę rozbieżność. I widzimy również, że tutaj zainstalowany jest łańcuch siedem na dwadzieścia, czyli jest to wciągnik, który w ogóle nie widnieje aktualnie w ofercie na stronie producenta.
Spójrzcie sobie proszę, jaka różnica jest pomiędzy łańcuchami oferowanymi przez europejskich producentów, a łańcuchem, który jest zainstalowany we wciągniku, który dzisiaj Wam pokażę. Mamy tutaj łańcuch siedem na dwadzieścia, który znajduje się we wciągniku Modi. Mam tutaj również łańcuch profilowany z wciągnika G I S model L P tysiąc D osiem plus i jego rozmiar to siedem przecinek czterdzieści pięć na dwadzieścia trzy. Widzicie tutaj również łańcuch siedem na dwadzieścia dwa, który instalowany jest we wciągniku D osiem firmy Chainmaster. Jak widać, różnica w rozmiarach jest znaczna. Więc to jest nasza pierwsza niewiadoma. Mamy tutaj troszeczkę rozbieżność w dokumentach. Jeżeli spojrzymy sobie jeszcze na tą tabliczkę znamionową, to widzimy, że wciągnik posiada prędkość czterech metrów na minutę. Może podnieść oczywiście tysiąc kilogramów. To jeżeli omówiliśmy sobie już problemy związane z rozbieżnością w dokumentach, które zostały dostarczone, a informacjami znalezionymi na wciągniku oraz na stronie internetowej, zapraszam Was na oględziny urządzenia. Zwróćcie proszę uwagę na tą plastikową osłonkę znajdującą się na deklu. Pod tą zaślepką znajdują się śruby, które należy odkręcić, żeby dostać się do środka wciągnika. No i niestety mamy tu problem, ponieważ ta zaślepka jest przyklejona. Ona już tutaj wcześniej była zdjęta, żeby sprawdzić, czy przez przypadek nie pęknie. Natomiast jest to element, który jest przyklejony. Po zdjęciu zaślepki widzimy hamulec oraz płytkę z układami elektrycznymi i elektronicznymi służącymi do obsługi wciągnika. W tym momencie chciałem zwrócić Waszą uwagę na problem związany z konserwacją tego wciągnika. Mamy tutaj sytuację, w której nie mamy możliwości obejrzenia elementów składowych, ponieważ hamulce, które są tutaj zainstalowane, przykręcone są do części obudowy. Żeby móc zajrzeć dalej, konieczny jest demontaż hamulców. Konstrukcja hamulców jest identyczna w porównaniu z hamulcami oferowanymi przez europejskich producentów. Chciałem teraz zwrócić Waszą uwagę na śrubę, która widoczna jest w tym momencie.
W europejskich wciągnikach w tym miejscu zazwyczaj jest śruba regulująca docisk sprzęgła. Normalnie jest ona widoczna przez hamulce, natomiast tutaj ta zaślepka jest chyba wklejona albo jest tak bardzo ciasno spasowana, że boję się uszkodzić. Więc zerknijmy sobie teraz, czy ta śruba to faktycznie jest śruba regulująca sprzęgło. Jak widać, jedyne zadanie tej śruby to utrzymywanie piasty na miejscu, co oznacza, że na tą chwilę faktycznie nie ma w tym wciągniku sprzęgła. Spróbujemy otworzyć dalej ten wciągnik i w tym momencie chciałem zwrócić Waszą uwagę na fakt, że jest bardzo duży problem ze zdemontowaniem tej części obudowy. Wszystko jest bardzo ciasno spasowane. Ta obudowa trzyma się z kolejnymi elementami wciągnika przez tarcie, które występuje między tą obudową a łożyskiem wirnika silnika. Jeżeli będziemy chcieli zajrzeć do środka, a konserwatorzy regularnie zaglądają w takie miejsca, to już napotykamy poważny problem, ponieważ trzeba to wszystko podważać, siłować się z tym. Pod spodem jest element uszczelniający, który oczywiście możemy bardzo łatwo uszkodzić. Jest to rozwiązanie bardzo niepraktyczne, ponieważ po kilku latach to łożysko na pewno będzie bardzo ciasno siedziało w otworze, zapewne się sklei, powstanie jakaś korozja i wtedy będzie bardzo duży problem, żeby dostać się dalej. Na tą chwilę nie widzimy tutaj w dalszym ciągu sprzęgła, więc będziemy szukać dalej. Po zdjęciu tej zaślepki widzimy koło gniazdkowe napędzające łańcuch oraz widzimy śruby, które należy odkręcić w celu demontażu haka. Jest to również bardzo niepraktyczne rozwiązanie, ponieważ mocowanie, łożyskowanie haka jest przez konserwatorów oglądane regularnie. Ponieważ nie mamy możliwości wyjęcia w ten sposób wirnika, wszystko jest bardzo ciasno spasowane, musimy otworzyć wciągnik z drugiej strony, co przy okazji pozwoli nam na obejrzenie przekładni tego urządzenia. Więc, moi drodzy, mamy już wirnik na wierzchu. Widzimy tutaj łożyskowanie. Są tutaj zastosowane dwa małe łożyska, z drugiej strony jedno większe. I oczywiście nie widzimy tutaj ani jednego elementu, który odpowiedzialny jest za zabezpieczenie urządzenia przed przeciążeniem.
Jak widać, elementy przekładni pokryte są smarem, nie mamy tutaj oleju, co oznacza, że nawet jeżeli ta uszczelka nam się uszkodzi, to i tak, i tak nie będziemy mieli żadnych wycieków. Z ciekawości postanowiłem zdemontować oba łożyska, które zainstalowane są na osi wirnika. Jednak chciałem zauważyć, że jest to kolejny element, który jest bardzo mocno spasowany. Mamy tutaj bardzo mało miejsca między łożyskiem a wirnikiem, więc również będzie problem, żeby wyjąć te łożyska na prasie. Trzeba będzie zapewne dorabiać jakieś dodatkowe elementy, jakieś uchwyty, dzięki którym będzie to możliwe. Tak więc, moi drodzy, widzimy tutaj, że wciągnik faktycznie nie posiada sprzęgła zabezpieczającego przed przeciążeniem, co oznacza, że urządzenie to nie spełnia minimalnych wymagań dla wciągników wykorzystywanych w branży estradowej. W ten sposób prezentuje się wciągnik firmy Modi, model sześćset jedenaście plus. Z przyjemnością zerknę do urządzenia sześćset jedenaście D osiem plus, natomiast chciałem zwrócić Waszą uwagę na tematy konstrukcyjne, ponieważ osoby odpowiedzialne za konserwację tych wciągników z czasem będą miały bardzo duży problem, żeby dostać się do środka. Jak pojawi się korozja, łożyska poprzyklejają się do elementów obudowy, będzie naprawdę duży problem, żeby te wciągniki otworzyć. Jeżeli macie jakiś wciągnik, który chcielibyście, żebym przeanalizował, zapraszam do kontaktu. Z góry dziękuję za subskrypcję, udostępnienia i polubienia. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu. Cześć!